Петре, вітам пана. Дзінкую багато. Як ви бачите ситуацію в Слов'янську, що відбувається там? Петре, ви, а? Мене, ви мене чуєте? Так, я чую. вас. Вітам сердечно. Що, що ви бачите, що ви чули? Яка ваша точка зору на те, що відбувається в Слов'янську? Ja tylko jeszcze przyjechał nazad do Słowiencka do hotelu. Deszcz trzy godziny temu ja objeździłem blokposty. To ja Dopiero na blok bojowników bojowików z z z, z no z prorosyjskich, prorosyjskich separatystów i był też na pozycjach ukraińskich. One mi z sobą też na widz 20 kilometrów. Co ja mają na wazie tutaj blok post separatystów, jakie w y, I drugi blok post ukraiński, który znajduje się gdzieś, biel, jak Wasyliwki się wydaje, w To na Barwinkowe. Co mogę powiedzieć? Bardzo napięta sytuacja, po pierwsze. To, to, Tutaj ta napięta jest widać i wśród separatystów na tym blogposie, jak i wśród także ukraińskich żołnierzy. 20 kilometrów dalej. To, że, no, ja tylko, że przyjechał i znalazłem, że jest, że jakiś drugi etap tej antyterrorystycznej operacji, to, to że Słowenia ma buty w pełni I możliwe, że tego jest też, że jak my powracałyśmy się z powrotem, na ukraińskich pozycjach było, że pytania postawione, czy nas propuszczać do Słowenia, czy nie. No, tym niemniej, że jakby tutaj pisze Такої короткої розмови між, між собою, якби ці з, з солдати, бо які українські нас пропустили назад до, до самого Слов'янська. А які умови роботи в місті? Наш колега Карен Арзуманян каже, що у нього постійно перевіряють документи, погрожують, вимагають, щоб він, так би сказати, чесно подавав інформацію про події в місті. Так, справді тут постійно є, є така проблема, що E, Korzystną frazę koły nas zupełniają. To po pierwsze, jakby, no, jak w ony design coś omy jest z Polszy, to, to pytajcie trochę czemu my, czy jakby czesno własne pokazują sytuację jaka tu Dwitbu Walcja, czemu mamy je nieobiektywni e, i dziś taka sytuacja i się chodni była na bok posti własne w byłbasocji. Koły nas zupełniały, i no, tam prosto nas jakby. Z maszyny zabrały, To muszę wskazać, że my na pewno fotografowały ich blog post. Posłukił po prostu mi, mi kolega trzymał fotoaparat, sioki nie, nie wyły, ale nas wid na zad do, pierwszej barykady, Tam my małe jak ja rozumiem z komendantą mobilną takiej, mobilnej grupy bojowników, do jakiej Juri, no, wiem, że był bliż, mniejsze, większe rzeczywisty, to, on win, win nasz to zwoły nam pariki dalej, dali, ale Справді кожного дня маємо такі проблеми переважно тоді, коли хочемо щось зняти, хочемо щось сфотографувати, Петре, а чи ви говорите з із звичайними людьми на вулицях? Якщо так, що вони вам розповідають? Так, дійсно, ми тут розмовляємо з кожного дня з різними людьми, які живуть в слов'янську. І ну, тут я розумію, що ситуація в самому Слов'янську дуже непроста. Тобто my zostyczałem o taki prosty, no naprawdę mówią, że wony w rozumiem, rozumiejszczo to widbująjący, kim jest ci, jaki zachopły budynek rady Mista, kto taki własna władza republiki doniecka, to wony jakby wydnoszą je tutaj starsza część, ale jakie proty w takich widbujących, no zwięstno nie wychodzą na ulicy, to one gromko, co one mówią Skilkich w samym oslowieńskie duże, baha tu ludzi, jaki prosto chodząc z w rękach, ale mnie zdać że najbliższa część tych ludzi, ci je jakiej jest to one prosto czekają na wyruszenie jakby ciej sytuacji, ale mm -hmm. zwiastno i taki ludzie, jakich my patrzymo na barykadach, jaki aktywno podtrzymują die separatysty. Mm -hmm. Piotrek. Чи може ви маєте якусь інформацію про долю нелі штепи е, мера міста, яка то зникла, чи то була захоплена е, в полон? Е, можливо, якісь інші відомості є? про Жодної нової відомості я не маю. Тобто тут постійно про неї питають журналісти на прес-конференціях з так званим народним мером Слов'янська, В'ячеславом, заручити тепер призвища. panomaryom ale on twierdzi że po prostu ona ona jest pod ochroną jak krąży mm. tu e, miejscowych e, miejscowe samorządy e, i spróbowali pytały o czy może tutaj zorganizować was znów no. a wieść że po prostu niemożliwa ale jakby niczego bishę nie utoczylim mm. petro andrusecka gazeta wyborcza dziękuję bardzo cześć dziękuję